Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podczas czwartego odcinka wideospotkań Zimowe wiersze i opowiadania. Ferie już w pełni, a Wy zapewne ten wolny czas spędzacie bardzo, bardzo radośnie na zabawie i odpoczynku. Moi drodzy, ogromnie się cieszę, że znajdujecie również chwilkę na spotkanie ze mną. Dzisiaj przygotowałam dla Was tradycyjnie opowiadania o tematyce zimowej, które pobrałam ze strony www.naszebajki.pl. A jakie to opowiadania? Posłuchajcie. Pierwsze z nich zatytułowane jest Nareszcie ferie. Mimo że ferie zimowe są o wiele krótsze od wakacji, mimo że słońce nie grzeje tak jak latem, dzieci czekają na nie z takim samym utęsknieniem jak na letnie wakacje. Czekał na nie również Krzysio. Miał dopiero 5 lat i nie chodził jeszcze do szkoły, ale dobrze wiedział, co to są ferie. Być może za sprawą swojego starszego brata, Bartka, który chodził już do trzeciej klasy. Bartek od 2 tygodni nie mówił o niczym innym, jak właśnie o feriach zimowych. Ten nastrój udzielił się zresztą wszystkim. Rodzice chłopców również gotowali się na zimową przerwę. Nawet dziadek wyczekiwał z utęsknieniem dnia, jak sam określił, kiedy cała rodzinka wyjedzie i będzie miał 2 tygodnie świętego spokoju. No właśnie. Stało się już tradycją, że Krzysio i Bartek razem z rodzicami wyjeżdżają na ferie w góry na narty. Jest to długa wyprawa, do której wszyscy solidnie się przygotowują. Tak też było i tym razem. Były poranne treningi, czyszczenie i ostrzenie nart. Dla Bartka trzeba było kupić nowe buty, bo ze starych wyrósł. Krzysio dostał w spadku buty po bracie, z czego nie był zbytnio zadowolony. Dlatego na pocieszenie dostał nowe okulary. Wszystko było gotowe. Wszystko poza jednym. Brakowało śniegu. Pewnie do wyjazdu by nie doszło, gdyby nie dziadek. Tato był już gotów odwoływać rezerwację kwatery, jaką wynajął w górach na 2 tygodnie ferii. Cóż z kwatery, gdy na stoku nie było śniegu?
Dziadek jednak stwierdził: jeszcze się tak nie zdarzyło, by zimą śniegu w górach nie było. Patrząc na błagalne oczy chłopców i nie mniej błagalne oczy dziadka, rodzice podjęli decyzję o nieodwoływaniu wyjazdu. Droga była całkiem przyjemna. Nic w tym dziwnego. Z okien samochodu widać było szare krajobrazy. Nigdzie nie było śniegu. Rodzina dotarła do celu jeszcze przed zapadnięciem zmroku. Gospodyni uroczyście przywitała gości dziwnie znanymi słowami. Jeszcze się tak nie zdarzyło, by zimą śniegu w górach nie było. Ale śniegu ciągle nie było. Na pocieszenie wszyscy mogli na kwaterze wygrzać się przy płonącym kominku. Wieczór zszedł na wspomnieniach poprzednich wyjazdów. Rodzice opowiadali, jak chłopcy uczyli się jeździć na nartach, ile było przy tym zabawy i śmiechu. Tak oto minął pierwszy dzień ferii. Następnego ranka wszyscy mieli ochotę dłużej pospać. Niestety, wszystkich wcześnie rano obudziło dzwonienie telefonu. Okazało się, że dzwonił dziadek. To była bardzo krótka i dziwna rozmowa. Tato w słuchawce zdążył tylko usłyszeć: jeszcze się tak nie zdarzyło, by zimą śniegu w górach nie było. Zdziwiony, a wręcz trochę zniesmaczony dowcipami dziadka, tato miał właśnie odłożyć telefon na parapecie okna, gdy zauważył, że na dworze wszędzie jest biało. Po chwili wszyscy, chłopcy i mama, stali w oknie z przyciśniętymi nosami do szyby i szeroko otworzonymi oczami. <laughs> To były wspaniałe 2 tygodnie ferii. Krzyś i Bartek byli zachwyceni. Szlifowali swoje umiejętności jazdy na nartach. Wieczorami zamieniali się w strażników ognia przy kominku. Na pożegnanie chłopcy ulepili dla pani gospodyni ogromnego bałwana, który stanął w zaszczytnym miejscu na środku podwórza. Po powrocie do domu wszyscy rzucili się na dziadka, dziękując mu za tak wspaniały śnieg. Dziadek również miał najwyraźniej dość świętego spokoju. Bardzo ucieszył się z powrotu rodziny. Widzicie, kochani, jednak ten śnieg spadł w górach i te ferie dzieciaki miały udane. Zobaczymy, czy u nas spadnie śnieg.
Kolejne opowiadanie to Bitwa na śnieżki. Zima, zima, zima. Dla dorosłych najczęściej kojarzy się z zimnem albo z zasypanymi drogami. Dla dzieci zima przede wszystkim kojarzy się z białym, puszystym śniegiem. Spadające z nieba białe płatki mają chyba jakąś cudowną moc, bo sprawiają, że wszystkie dzieci mają dobre humory. Krajobraz dookoła robi się bajkowy. Zachęca dzieci do zabawy na świeżym, zimnym, mroźnym powietrzu. Nic więc dziwnego, że po opadach śnieżnego puchu rodzeństwo Ania i Marek nie byli zainteresowani zabawą w domu. Chcieli koniecznie bawić się śniegiem na zewnątrz. Mama na prośby przystała i pozwoliła dzieciom wyjść na śnieg. Przykazała, by ciepło się ubrały, by nałożyły rękawice, czapkę i szalik. Na podwórku dzieci miały wiele pomysłów na zimowe zabawy. Już po chwili ulepiły bałwana. Potem zrobiły śnieżny zamek, potem wycięły ze śniegu sześciany i zrobiły iglo. Na koniec nastał czas wojny. Nie była ona jednak groźna, bo była to <laughs> wojna na śnieżki. Dzieci rzucały w siebie małymi, śnieżnymi kulami. Najczęściej chybiały, ale celne rzuty również się zdarzały. Czasami śnieżka trafiła w Anię, czasami w Marka, a czasami w bałwanka, którego dzieci wcześniej ulepiły. Wkrótce bałwanek stał się ulubionym celem. Być może dlatego, że był duży, nie uciekał, nie robił uników i nie rzucał śnieżkami w stronę przeciwnika. Był to bardzo wygodny cel. Ania z Markiem przypuściły atak na bałwana. Trafiające w bałwanka co chwila śnieżne kule sprawiły, że stał się on bardzo gruby. Dzieci nie przestawały, a bałwan był coraz grubszy i grubszy. Był już taki gruby, że dzieci zaczęły się go bać. Wówczas stała się dziwna rzecz. Bałwan ożył i przyłączył się do zabawy. Zaczął rzucać śnieżkami w dzieci. Szybko się okazało, że bałwanek był prawdziwym mistrzem w rzucaniu śnieżynkami. Nie pudłował wcale, trafiał za każdym razem. Raz w Anię, raz w Marka. Już po chwili bałwanek schudł. Ale co to? Obok niego pojawiły się dwa nowe bałwanki. Też były żywe, chociaż ruszały się ociężale. Powolnymi ruchami skierowały się w kierunku domu. Zastukały do drzwi.
Otworzyła je mama i aż podskoczyła z wrażenia. Nie wiedziała, czy to były bałwany, czy jej ukochane dzieci. Czy ma uciekać, czy ratować swoje skarby. Poznała je dopiero po głosie, gdy się odezwały. Szybko otrzepała śnieg i z trudem odzyskała swoje dzieci. Tego dnia więcej dzieci na podwórze już nie wypuściła. Tym razem w rodzinnym gronie przez okno podziwiali zimowe, bajkowe krajobrazy, popijając gorącą herbatę. Tak, kochani, co prawda w tym roku takiej zimy nie mamy, ale jak sobie sięgniecie pamięcią jeszcze wstecz do poprzednich zim, to być może pamiętacie taką zimę, gdzie po zabawie na świeżym powietrzu wracało się do domu zziębniętym i trzeba było rozgrzać się pyszną, gorącą herbatą z miodem i z cytrynką. Pychota. <laughs> Kochani, i kolejne opowiadanie. Przygoda z babcią. Któż nie kocha swoich dziadków, prawda? Dziadka albo babci. Posłuchajcie. Przygoda z babcią. Babcia nieczęsto bywa u Wojtka, mieszka daleko, a długie podróże trochę ją męczą. Tym bardziej każdy przyjazd jest wielkim wydarzeniem. Zaczęły się ferie zimowe i chłopiec czekał na przyjazd babci z utęsknieniem. Ferie spędzał w domu i co by nie powiedzieć, trochę się nudził. Spotykał się z kolegami, chodził na lodowisko, na sanki, ale po powrocie do domu był sam. Rodzice pracowali. Pusty dom i czas spędzany w samotności trochę przerażały chłopca. Wojtek, jeszcze nim ferie się zaczęły, zadzwonił do babci, prosząc ją, by przyjechała do niego. Babcia oczywiście się zgodziła. Rodzice nawet żartowali, że Wojtek tak szczerze namawiał babcię na przyjazd, że babcia nie miała innego wyjścia i musiała się zgodzić. Gdy babcia w końcu przyjechała, Wojtek miał spore fory. Mógł dłużej rano pospać, bo babcia niezawodnie budziła go o umówionej godzinie, gdy rodzice już byli w pracy. Babcia broniła też Wojtka, gdy rodzice kazali iść wcześniej spać. Były gry w karty, w warcaby, a nawet w szachy. Babcia co prawda nie grała w szachy, ale wnuczek nauczył ją i nawet nieźle jej szło.
Wojtek najbardziej jednak cieszył się z opowieści babci o tym, jak to było kiedyś. Czasy te były zupełnie obce dla młodego chłopca. Wieczorem, kiedy wszyscy byli już w domu, babcia opowiadała o swoim dzieciństwie, o przygodach, które przeżyła, o smutnych i o wesołych wydarzeniach. Z dużym zainteresowaniem słuchali jej rodzice, a zwłaszcza mama. Mimo że dużą część tych opowieści znała, ponieważ babcia często opowiadała właśnie o niej, gdy mama była małą dziewczynką. Ferie zimowe, jak wiadomo, trwają 2 tygodnie. Wojtek cieszył się z przyjazdu babci. Był zaciekawiony jej opowiadaniami. Jednak po tygodniu zaczęło go to nudzić. Rodzice zwracali mu uwagę, że tak naprawdę to on zaprosił babcię i to on pełni tutaj honory domu. Powinien zatem zadbać o to, by babcia była zadowolona z wizyty. Wojtek nie bardzo się przejął tymi słowami i pewnie nie zmieniłby swojego postępowania, gdyby nie fakt, że następnego dnia babcia, nie chcąc, by wnuczek przesiadywał z nią tylko w domu, postanowiła, że pójdzie z nim na sanki. O tym, że babcia będzie zjeżdżała na sankach, miało nie być mowy. Miała jedynie popatrzeć, jak dzieci to robią. Jednak <laughs> rozbrajające prośby Wojtka okazały się skuteczne i babcia zgodziła się zjechać razem z nim po łagodnej stronie wzgórza. Wystartowali. Jechali całkiem wolno, bo sanki były obciążone i w zasadzie w połowie wzniesienia się zatrzymały. Wojtek oznajmił, że taki zjazd to się nie liczy i że muszą zjechać z drugiej strony, gdzie jeżdżą wszyscy. Babcia sądziła, że skoro tym razem sanki prawie w ogóle nie chciały zjechać, to po drugiej stronie również zjazd będzie łagodny. Zjechali razem na sam dół, a babcia <laughs> to nawet jeszcze dalej, tylko że bez sanek. Oczywiście okazało się, że obciążone sanki nabrały na koniec takiej prędkości, że nie chciały się zatrzymać. Wówczas babcia, chcąc ratować sytuację, starała się hamować nogami, jednak to nie był dobry pomysł, bo zakończył się wywrotką. Dla babci był to bardzo bolesny upadek. Wstała co prawda o własnych siłach, jednak bardzo bolała ją noga. Z dużym trudem wrócili do domu. Gdy rodzice przyszli z pracy, postanowili, że pojadą do lekarza, by obejrzeć nogę babci.
Na szczęście noga nie była złamana. Jednak uraz był poważny i konieczne było ograniczenie ruchu. Mówiąc inaczej, babcia miała jak najmniej chodzić przez cały tydzień. W czasie tego tygodnia Wojtek dowiedział się, co to znaczy pełnić obowiązki gospodarza domu. Chłopiec był trochę zmartwiony, bo uważał, że to przez niego, przez takie jego natarczywe namowy doszło do saneczkowego wypadku. Babcia przesiadywała w wygodnym fotelu, natomiast tym razem to Wojtek przygotowywał posiłki, podawał herbatę i przynosił ciasteczka. Próbował również zabawiać babcię rozmowami. Szybko jednak uznał, że babcia zna dużo więcej ciekawych historii. Było to zresztą zrozumiałe. Przeżyła dużo więcej lat. Doskonale pamiętała czasy, kiedy nie było telewizorów i nie widywało się na ulicach samochodów. Ludzie jeździli głównie wozami i saniami ciągnionymi przez konie. Babcia opowiadała Wojtkowi o innym saneczkowym wypadku, który sama przeżyła w dzieciństwie. Było to dawno, dawno temu, podczas bardzo srogiej zimy. Jadąc ze swoimi rodzicami saniami ciągniętymi przez konie, wjechali w olbrzymią zaspę ze śniegu. Sanie wywróciły się na bok i wszyscy z nich wypadli. Na szczęście było bardzo dużo śniegu i lądowanie było miękkie, jednak deska, na której siedzieli, również wypadła z sań i uderzyła w nogę babci. To była zresztą ta sama noga, która ucierpiała i tym razem. Babcia po cichu powiedziała Wojtkowi, że bardzo lubi jeździć na sankach i jest bardzo zadowolona, że Wojtek namówił ją na zjazd. Mogła dzięki temu przypomnieć sobie swoje dzieciństwo, <laughs> a przygoda z upadkiem będzie następną do kolekcji przygód, jakie przeżyła. Kochani, ach, piękne te opowiadania zimowe, przyznacie sami, prawda? Dokładnie, mnie się również ogromnie podobają, są bardzo ciekawe. Moi drodzy, to już wszystko, co przygotowałam dla Was w dzisiejszym odcinku. W kolejnym szykuję niespodziankę, ale jeszcze nie mogę zdradzić <laughs> niczego, nie mogę powiedzieć nic na temat tej niespodzianki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie, tak? Koniecznie. Do zobaczenia. Pa, pa!